Jakie pomysły podsuwasz dzieciakom, żeby nie rozwaliły chaty, tylko po prostu spożytkowały to w fajny sposób?
Otwieram drzwi i na podwórko ganiam, żeby... Ale jak mają za dużo energii, to telefon podłączam, wtedy naładuję. A tak naprawdę, słuchajcie, jak macie dzieciaki, które mają ogromy energii, to słuchajcie, przyprowadzajcie ich tutaj i ich energia na pewno i będziecie mieli wieczory spokojne, wyśpicie się, nie będą szalały o 5:00, nie będą wstawać po głowach, chodzić wam, tylko grzeczne, po zajęciach, pójdą spać, wykąpią się o 9:00 do 10:00 będą spały, naprawdę. Przychodźcie i przyprowadzajcie tu dzieciaki.
Na jakie zajęcia chodzi pańskie dziecko i czy te zajęcia wybierało same, czy pan wybierał zajęcia?
Znaczy wie pan, to jest bardzo długa historia, tak? Zaczęło się mianowicie od pewnego samochodu. Chevrolet Impala 70 roku. Ten samochód uczestniczył w bardzo ważnym wydarzeniu, jaki był ślub moich przyjaciół, znajomych ze Stanów. No i się w zasadzie zaczęło od tego. Gabryś zobaczył samochód, tak? Po czym, korzystając z YouTube'a, doszedł do teledysku, tak? I dwóch panów na jednym właśnie z utworów zaczęło, prawda, tańczyć. No mi się strasznie to spodobało, tak? I tak pokrótce, <laughs> po nitce do kłębka, no wylądowaliśmy tutaj.
No to bardzo miło, bo to akurat ja z Krukiem brałem udział w tym teledysku. I konkretnie już dziecko wiedziało, że to chce?
To znaczy, no wiadomo, podpowiedź rodziców, z czym ma do czynienia, z czym będzie miało do czynienia. Wybraliśmy szkołę, warsztaty, zajęcia otwarte i Gabryś jest zakochany, tak? Dziecko jest poszukiwaczem, prawda, na tą chwilę odkrywcą, 7 lat, prawda, zdaje się mało, ale i dużo z jednej strony, więc ze strony rodzica wręcz wymagany jest, aby gdzieś tam w jakichś kierunkach go popychało, czy technicznych, czy jakichś sportowych, nie wiem, teatralnych, cokolwiek, tak? Więc dziecko tak naprawdę wybiera. No i widać ten uśmiech, zresztą pan tańczy, tak, no to wiadomo, lubi pan to robić, to całym ciałem wypływa, całą duszą. No i mi się wydaje, że rodzic jest zobowiązany, zobligowany do tego, żeby pomóc, wskazać tą drogę, tak? A w dzisiejszej dobie internetu, tabletów, komórek, więc nie zabijajmy potencjału dzieci. To jest piękne, tak, że coś tworzymy.
Słusznie podpisuję się też pod tym w 100%. Także dziękuję.
O, ho, prawda? Czyli pauza, jakiś impact, jakieś po prostu rozciągnięcie. Co właśnie. A jak masz na imię? Piotrek, tak? Właśnie to, co pokazałeś, to nie jest cały czas blaze, blaze, prawda? Tylko że to jest różnego rodzaju energia.
Byś mógł nam zaprezentować jakiś fajny krok?
Tylko nazw niekoniecznie pamiętam, bo dopiero zaczynam się uczyć, no.
No to nazwy jeszcze, przyjdzie jeszcze czas na nazwy. Na razie pokaż, czego się nauczyłeś. Jak pani motywuje dziecko, żeby w ogóle przyszło tutaj i wzięło udział w zajęciach?
Nie muszę motywować. <laughs> Samo chcę. Było tydzień temu na zajęciach i chcę przychodzić.
A co myśli pani o naszym Tupisiu, o naszej maskotce?
No na pewno rozluźnia atmosferę. I dzieciom się podoba, widać.
A czy tańczy pani z dzieckiem w domu?
No czasami. <laughs> Czasami tańczymy.
Zapraszam też do udziału w zajęciach.
<laughs> Może następnym razem.
Okej, trzymam za słowo.
I większe koło. Dobrze. A teraz idziemy tak nisko.
Czy tańczysz w domu z dzieckiem?
Zdarza się. Jak coś tam w telewizji włączymy, to zdarza się. Nie często, ale potańcujemy, można tak powiedzieć.
A jak motywujesz dziecko, żeby chciało tańczyć, chciało przychodzić na takie zajęcia? Jak to wygląda?
To on sam lubi. On od małego już jak coś leciało, to tam sobie się albo wygłupiał, albo jakoś tam się kręcił. A tutaj przyjechaliśmy, żona gdzieś tam w radiu chyba nawet waszą reklamę słyszała i spytaliśmy go, czy by chciał przyjechać potańczyć z Tupisiem, bo jest taki ludzik, był bardzo zainteresowany i jeździ bardzo chętnie.
Czyli lubi Tupisia.
Zdecydowanie tak.
Ręce do przodu. Ściśnij pięści. Kciuki w górę.
Jakie wybrała Pani zajęcia dla swojej córeczki?
Zajęcia z Tupisiem w mini Fair Play, mini klub Fair Play. Zajęcia nowe, które powstały teraz niedawno i Wika jest takim bardzo młodym uczestnikiem, zaledwie 3 latka.
Świetnie. A proszę powiedzieć mi, czy zdarza się Pani tańczyć razem z Wiką? W domu na przykład?
Owszem, bo Wiktoria bardzo lubi tańczyć i oczywiście zachęca wszystkich wokoło do tego tańca, <laughs> więc tańczymy razem.